Tak czy inaczej mężczyźni, którzy zapominają o tym, jak ważny jest aspekt damsko-męski, randkowy, seksualny, są później sfrustrowani i często korzystają z tak zwanej płatnej miłości. Co jest fajnego w byciu dobrym uwodzicielem? Na pewno poczucie spełnienia. Na pewno masz takie poczucie, że masz wpływ na swoją rzeczywistość, na swoje życie, czyli sam decydujesz o tym, do której kobiety podejdziesz, sam decydujesz, z którą kobietą umówisz się na randkę. Ja nie mówię, że każda z tobą pójdzie na randkę, czy każda się umówi, bo tak nie jest, ale nawet jeżeli będziesz dobry, będziesz miał skuteczność, nie wiem, 7 dziewczyn na 10 podejść, da ci numer, połowa się z tobą umówi na randkę, potem będziesz miał z tego kontynuację, potem sobie podejdziesz znowu do <laughs> 10 innych i kolejna taka sama statystyka, to i tak masz pełen kalendarz randek i zawsze sam decydujesz, czy danego dnia możesz pójść sobie na randkę, czy na przykład pójść sobie na podejścia, tak? Bo też to nie jest tak, że ja sugeruję, nie wiem, wychodzić 5 dni w tygodniu na podejścia, nie. Ja uważam, że powinieneś też pochodzić sobie trochę na randki, pójść sobie na spacer, do kina, porwać gdzieś dziewczynę na jakieś fajne miejsce, tak? Jeżeli wiesz na przykład, gdzie jest jakiś piękny widok, jakaś skarpa, jakaś plaża, jakieś miejsce, gdzie zachodzi słońce i będzie romantycznie, to bardzo fajnie, warto kupić, nie wiem, butelkę wina, szampana, wziąć kocyk, plecak, zabrać dziewczynę na taki spacer i pokazać jej taki zachód słońca, a może później to przejdzie, że tak powiem, we wspólny wschód słońca, tak? Kto wie, kto wie, co będzie. Zawsze warto się pozytywnie nastawić. Także na pewno poczucie spełnienia, na pewno też przestajesz być wybierany, bo od teraz to ty wybierasz, tak? Czyli od teraz ty będziesz gościem, który wybiera sobie kobiety, czy to na ulicy, czy w galerii handlowej. Jak sobie staniesz w fajnym miejscu, w dużym mieście, to na pewno będziesz wiedział, gdzie jest dużo kobiet, prawda? Jak ktoś myśli, skąd się biorą kobiety, albo gdzie je poznawać, to ja proponuję pojechać sobie do kilku polskich miast, dużych, największych na przykład, i znaleźć sobie takie miejsca, gdzie biega dużo dziewczyn. To nie musi być taka duża ulica, ja nawet odradzam. Tam, gdzie wszyscy biegną, gdzie są rozpędzeni, ja bym unikał. Ja bym sobie znalazł jakąś taką boczną uliczkę, jakąś taką spokojniejszą, fajne miejsce, gdzie na przykład jest jakaś kawiarnia, można dziewczynę zatrzymać, od razu wyczuć, czy ona ma czas na rozmowę. Jeżeli ma tylko 3 do 5 minut, powiedzmy, to wiadomo, następuje taka szybka wymiana kontaktów, numerów telefonu. Żadne Instagramy, żadne Facebooki, bo to się nie sprawdza. Zawsze bierz numer, sprawdzaj, czy to jest dobry numer, to ma sens, tak?